Piszesz do mnie, piszesz do mnie, a ja czytam Cię. Piszesz do mnie, piszesz do mnie, a ja czytam Cię. Chcę Twym słowem żyć, lepszym dzieckiem być i przemieniać cały świat dookoła. Chcę Twym słowem żyć, lepszym dzieckiem być i przemieniać cały świat dookoła. Piszesz do mnie, piszesz do mnie, a ja czytam Cię. Piszesz do mnie, piszesz do mnie, a ja czytam Cię. Chcę Twym słowem żyć, lepszym dzieckiem być i przemieniać cały świat dookoła. Chcę Twym słowem żyć, lepszym dzieckiem być i przemieniać cały świat dookoła.